Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien. Jesteśmy dzisiaj w S S O, gdzie jest środa, więc są aktualizacje. No niestety moje e, przeczucie się nie spełniło. E, właśnie pojechał na autobus, ale to było kontrolowane. Nie spełniło się, ponieważ e, no nie było nowych koni, no cóż, lub odnowionych koni. Szybciutko czytam aktualizację. Masa zabawy w mieście Jorvik. Witajcie w tym tygodniu aktualizacji, która wypełniona jest masą rzeczy w mieście Jorvik. Nowe e, czapki Ani. N, Ani, nie wiem jak to czytam, powiem Ani po prostu, Ani. <laughs> Poznaj Ani. E, otwiera ona swój sklep na placu Aiden, w którym będziecie sprzed-, będzie sprzedawać, sorry, e, urocze czapki. Zanim jednak zaczniesz, e, zacznie swój biznes, potrzebuję twojej pomocy. No standardowo. Dlatego e, upewnij się, że odwiedzisz ją jeszcze dzisiaj. E, kiedy Ani skończy wszystkie, kiedy Ani skończy wszystkie swoje przygotowania, możesz kupić nowe czapki w najnowszym y, jorweskim stylu. I tu mamy zdjęcie owej, owej Ani. Podpis nowe czapki w sklepie Ani. Y, kolejne. Nakarm ptaki, dwa szylingi Jorvik za paczkę. Y, przy fontannie na placu Aiden znajdziesz starszego mężczyznę, który martwi się o ptaki na rynku. Porozmawiaj z nim chwilę, nakarm ptaki i pokaż, że naprawdę ci zależy. No na czym? Na, na karmieniu ptaków? O, on od tego jest, więc na czym ma mi zależeć? Na tym, żeby dawać mu pieniążki? No okej. No to, że on może to zrobić? No dobrze. Nakarm ptaki, to jest drugie zdjęcie i uwaga, uwaga, będzie pstryk. I pokażę wam zdjęcia i wrócimy za chwilkę do, do tego. Okej, widzieliście już zdjęcia. I lecimy dalej z, aktualiza-, z aktualizacjami. Dwójka zagubionych przyjaciół. Siema na e, Sierra ma spotkać... <laughs> Siema ma spotkać się, tak. Ma spotkać dwójkę przyjaciół w upadku gubernatora, ale martwi się, że zgubili się e, po drodze. Spotkaj się z Sierrą i sprawdź, czy możesz jej jakoś pomóc. Podejrzane interesy w mieście Jorvik. Ktoś podejrzany kręci się w, się wokół lodziarni Landgraba i próbuje na siebie zwrócić, i próbuje mm, nie zostać zauważony, sorry. Czy w Jorvik naprawdę znajdują się, znajduje się sekretna, sekretni agenci? Spróbuj dowiedzieć się, o co chodzi. Chcę szybko czytnąć, żeby autobus mi nie uciekł i tak właśnie wychodzi, że wychodzi źle. Aby móc mieć dostęp do tych zadań, musisz Z, e, porozmawiać z kimś na placu... Z, a, z Iris na placu Aiden, dobra. Targ koni dzisiaj jest w Srebrnej Polanie. Nowe rzeczy mamy w sklepie, w sklepie w Moorland dla Lifetime'ów, więc już pójdziemy. No i mamy wiadomości Star Stable. Dobra, to by było na tyle. Czyta, czyta, czytania, czytania. Jedzie akurat autobus, więc pięknie, ładnie się wyrobiłam, chociaż wiadomo, się jąkałam jak cholera, żeby wam szybko czytnąć. Idziemy zobaczyć te zadania. Zaraz wam pokażę, ile mam zadań na Wiktorii i, i dlatego, dlaczego nie mam jeszcze wyżej poziomu. Dalej, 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 koleżanko, dalej. Ciops. Lecimy sobie, słuchajcie, na... Może polecimy sobie pierw do tej lodziarni Landgraba, czyli upadek gubernatora. Czy będziemy widzieć tego kogoś od razu? Mm, ciekawa jestem, czy będziemy widzieć kogoś, kto się kręci wokół lodziarni od razu, czy może jednak um, trzeba będzie zrobić questy. Dlatego szybciutko tam pójdziemy, zobaczymy, udamy się, co tam ciekawego nam powiedzą, pokażą i tak dalej. Tylko tak gra się wolno wczytuje. Generalnie rzecz biorąc, mamy sporo questów do zrobienia. No i tutaj e, zaskoczyli nas bardzo. Ktoś się kręci wokół lodziarni i próbuje zostać niezauważony. Gdzie jest niezauważony ktoś? Hmm. Hmm. Gdzie to może być? Słuchajcie, gdzie to może być? To musi być gdzieś, gdzieś tutaj, nie? Gdzieś na, naokoło. Czekajcie, zobaczymy sobie mapeczkę. Mapeczkę, mapeczkę, mapeczkę. Tu mamy sklep Jolister. Tu jest Jolister, a ja jestem tutaj, prawda? Ja jestem tutaj, dobra. Czekajcie. Czyli ja muszę iść... Czekajcie, gdzie ja jestem? Tu jestem. Tutaj będę szła. Tak jest. I muszę iść tam. Dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. I tam jest Jolister. I tam gdzieś... Mm, już mi ktoś powiedział, że może być tam ta osoba. Ups. Już, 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 już. Dobra. Że gdzieś tutaj może być ta osoba. Yy, no dobrze, ciekawa jestem bardzo. Ktoś próbuje zostać niezauważony. Auta jedą! Uuu! Dobra, jedziemy. Biegniemy. To gdzieś tutaj? Tutaj też nie. Słuchajcie, no to ciekawe bardzo. Tutaj też nie. Wnęka jakaś. Może przeszukamy coś, zobaczymy. Tu też nie. Tu z tyłu już nic nie ma. Ciekawe, gdzie jest ten ktoś, ale generalnie rzecz biorąc... Mm, tak, i ten tunel, który nagle się kończy. O, auto! Dobra, yy, no nie znalazłam tej osoby. A jestem bardzo ciekawa, jak to, jak to wygląda. Ta osoba i co tam się dzieje z tą osobą, że ona nie chce być zauważona. Mm, no ale dobrze, yy, tutaj też nic nie ma.
Zaproś doznaje, ale ja nie przyjmuję, więc spoko. No dlaczego ja klikam tego shifta ciągle? No dobra, wokół lodziarni Landgraba ktoś się kręci, ale ja nikogo tutaj nie widzę. Tak czy inaczej, moi mili, ja wam już pokazuję, ile mamy questów. Patrzcie, całe mnóstwo questów. Znów na Wiktorii mam dużo questów. Na szczęście jest to fajne uczucie i fajnie, że tyle questów posiadam. Dobra, już wam mówię dokładnie. Tu mamy oczywiście questy z targu. Tu mamy tak, moją kuleczkę radości, której nie zrobiłam jeszcze, ale zrobię. I tego to nagram. Tutaj mamy znajoma z przeszłości, tego też nie zrobiłam, ale no muszę to zrobić w sumie. Potem tak, ziarno dla ptaków, to jest na, na placu Aiden, w poszukiwaniu zaginionej koleżanki i to jest ta Sierra. Historia szpiegowania i to jest tajemnicza postać, która jest w upadku gubernatora. Nowe czapki przy placu Aiden, tutaj też mamy nowy quest i tutaj ta yy, najszybsza z bobkaców to jest to, czego jeszcze nie zrobiłam na, na Wiktorii, więc muszę dopiero zrobić, to jest to z, tego, z, tam z zeszłego tygodnia. No i tak w sumie nie wiem, gdzie jest ta postać, yy, ta postać, nie mam zielonego pojęcia, gdzie ona może być. Yy, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ale pewnie się dowiemy. Słuchajcie, tam jedzie tramwaj. Pewnie się dowiemy z czasem, yy, tak czy inaczej. Yy, lecimy, słuchajcie, teraz yy, w inną stronę zupełnie. Nie wiem, gdzie ta postać może być, aż tutaj jej nie ma przecież. Tu jest, patrzcie, siedzi sobie. Ale cwaniaku, ty siedzisz sobie, a ja cię szukam, aha. O, dobra, no nie biegaj mi tak ostro. Dobrze, mamy tutaj tą postać, a ja to przeszłam całe miasto. To jest Sierra, to, to jest Sierra, ja szukam tej tajemniczej postaci. No dobrze, zacznijmy sobie od... Fajnie, że zrobili postać, która e, siedzi sobie i po prostu... Mm, i po prostu... Yy, I po prostu sobie pije tam kawkę czy coś, tak, coś w tym stylu. Fajna sprawa. Dobra, misiaki, to ja... No matko kochana. Mhm, tu się nie da usiąść. Szkoda. Bo bym sobie z nią usiadła, tylko nie bardzo mogę. No dobrze, to ja chwilkę sobie zrobię cięcie i teraz do Was wrócę.
Okej.
Wróciłam z powrotem. No i możemy zacząć czytać questy. Przepraszam, widziałaś może dwie dziewczynki wyglądające jakby się zgubiły? Nie? Nikogo nie widziałaś? Nie. Przepraszam, że przeszkadzam, ale musiałam się spotkać, miałam się spotkać z dwiema dziewczynami. Yy, <laughs> Miałam się tu spotkać z dwiema koleżankami. Minęło już prawie godzina i zaczynam się martwić, że się zgubiły. Żadna z nich nie jest z Jorviku. Mogę mieć e, trudność ze znalezieniem drogi. Czy mogę cię prosić o przysługę? Nie chcę się stąd ruszać, żebyśmy się nie rozminęły, jeśli jednak przyjdą. Czy mogłabyś poszukać ich dla mnie w porządku? Boże, w podzięce kupię ci lody. No dzięki. <clears throat> Dobrze, że nie loda. Nie mogę być daleko stąd. Pewnie Zabłądziły gdzieś w pobliżu. No okej, mamy poszukać e, koleżanki, które zgubiły się w upadku gubernatora. Questy nie są zbytnio punktowane, no ale dobrze. No i tak, mamy jakieś tutaj czerwone coś? Nie mamy żadnej kropy czerwonej, żeby sobie zobaczyć, gdzie mogą być. Myślę, że raczej w lodziarni ich nie będzie. No ale dobrze, zajrzyjmy, zajrzyjmy, może się zgubiły, może źle coś zrobiły. Ale tu pustki? Ohoho. Dobrze, tu oczywiście ich nie ma, więc wiadomo, wychodzimy stąd. Lecimy, słuchajcie, patrzeć na te dziewczynki gdzieś tam dalej. Na razie tu ich nigdzie nie widzę. A czekajcie, chciałabym coś zobaczyć. Są tutaj, są tutaj. Aha, czyli tutaj nie ma, a, bo myślałam, że jest napisane od, od kogo jest quest, tak z ciekawości. No ale dobra, nie widzę tu nikogo, słuchajcie. Zupełnie nie ogarniam tutaj, nikogo nie widzę. Yy, tutaj akurat samochody nie jeżdżą. Tu jest nasz nowy sklep z tym. Yy, tutaj jacyś ludzie, ale tutaj też nie są one. A, pewnie będę robiła te questy długo, długo, także wiecie, nie? <laughs> Naciemniło, Jezus! Nie powinno tak się robić, dzieci drogie, nie róbcie tego nigdy w domu. Naciemnie, więc pewnie wiecie. Tutaj ktoś ogląda sobie wystawę, której jeszcze nie widać. Uuu, patrzcie, kawiarnia. Ojej. E, muszę zejść z ulicy. Kawiarenkę tu mamy, zobaczcie. Ja nie widziałam tej kawiarni wcześniej, ty. Albo mi się coś zapomniało. No dobrze, są tu dwie dziewczyny, ale to nie one i coś sobie jedzą fajnego, nowego. Yy, tak powiedzmy nowego. O Jezus, o Jezus, o Jezus, dobra. Yy, ale to nie są te, które ja ich poszukuję, więc nie rozumiem, gdzie mogą być te dwie dziewczyny. Tutaj jest jakaś para. Czemu ty biegasz? Nie biegaj. Zmienili coś, widzicie? Jak teraz się przełączę na bieganie, będę biegać, ruszać z biegania. Teraz jak się przełączę na chodzenie, to będę chodzić, yy, ruszać z, z chodzenia. Bardzo fajnie że to zmienili, bo czasem było to denerwujące. No teraz trzeba się przestawić znowu, już wiecie, w drugą stronę. Fajnie, z drugiej strony fajnie. Dobra, no tutaj nikogo nie widzę. Słuchajcie, w tej kawiarence, więc nie wiem, gdzie mogą być. Muszę zejść z ulicy. Ja wiem, że muszę zejść z ulicy, ale ja muszę tu znaleźć dwie dziewczyny, które się zgubiły. Proszę Państwa, proszę mnie zrozumieć, ja tu szukam dziewczyn. Halo, bo się zgubiły dwie i nie mają języka w gębie, żeby zapytać się o drogę. Halo, dziewczynki, gdzie jest? Tu jest jakieś śmietnisko. Nie, no tutaj nic nie ma, słuchaj. A! Tu pewnie są tylko koty. Tu są pewnie jakieś koty i, i wiecie, głodne zwierzęta. Tutaj nic nie widzę. Pewnie jak je znajdę, to do was wrócę, bo mi się wydaje, że nie ma sensu przedłużać tego odcinka tak bardzo nagminnie. Więc, o Jezu, to zamknął się szlaban, okej. A, bo samochody przyjechały chyba, tak? Nic tutaj nie widzę, tutaj nie można przejść, więc tutaj nic nie zrobię.
Nic tutaj nie zrobię. Tutaj jest znak, że tramwaj. No, bardzo fajny znak. Ja pozdrawiam, pozdrawiam, oczywiście, że pozdrawiam. Tutaj przejdziemy sobie z tyłu jeszcze. Tutaj tu są te fajne bloki, co mi się podobały. Ale też nikogo nie widzę. Słuchajcie, ja nie ogarniam tej gry już po prostu. Dawno w nią nie grałam tak naprawdę. Miałam kilka tygodni przerwy znowuż i po prostu widzicie, jak to jest. No ja nie ogarniam tych questów. Dobra, tu się jeszcze przejdziemy. I, i będzie wszystko. I będę biegać tak w kółko, to będzie bez sensu odcinek. Tnę, tnę go. Niestety muszę go pociąć. Nie ma wyjścia. Okej, tu mi moje laski w T S-kowe pomogły, bo jestem nieogarem i biegałam, biegałam, a nie, nie pobiegłam tu, gdzie powinnam, więc biegniemy szybciutko. E, biegniemy szybciutko do tej dziewczynki i już wiem nawet, gdzie jest tajemnicza postać. I w ogóle tu jakieś schody, to już wcześniej nie pamiętałam, żeby tutaj były schody. Patrzcie, jak tu jest fajnie. Siups, patrzcie, jak tu jest fajnie, tu jest zajebiście. Siema gościu, wpuść mnie. Te, no wpuść mnie, no. No Weno nie bądź żyła, co? No Weno, przestałam już biegać, Weno mnie wpuść. Co mi pokazujesz rękę? Po co mi twoje środek ręki? Dobra, dobra, goń się. Nie wpuścił. Co za gościu. Co za gościu. I tu mamy tą dziewczynkę. I tu jest ta dziewczynka jedna z drugą. A właściwie to jedna. Ops, nie będzie fajnie. Która się zgubiła. Okej, hej, nie wiesz, czy nie ma tu w pobliżu lodziarni? Tutaj to nie ma, ale tam dalej jest. <laughs> Aha, Sierra cię prosiła, żebyś mnie znalazła. Nie potrafi za dobrze objaśnić drogi, dlatego koniec końców trafiłam tutaj. Ale skoro się spotkałyśmy, może wskażesz mi drogę do lodziarni? Okaże się, czy warto było zdzierać buty, krążąc w kółko. Daj znać, gdy już będziesz mogła wskazać mi drogę. No dobrze, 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 dam znać, proszę bardzo. Już mogę da- da- wskazać ci drogę. Sama pójdziesz? Super. Aha, czyli wiesz gdzie? No dobrze, no to superowo. Superancko, superowo. Bardzo fajnie, że zrobili teraz to prze- przestawienie, bo pamiętajcie, że wcześniej się... Wcześniej się tutaj e, chodziło tylko, wiecie o co chodzi. Wchodziło się, e, chodziło się, słuchajcie. Jezu, nie umiem chodzić, nie umiem chodzić, nie umiem chodzić. Chodziło się, słuchajcie, mm, no wiecie o co chodzi, nie? Tak się chodziło inaczej niż, niż wcześniej i teraz znowu to przestawili i uważam, że jest bardzo fajnie zrobione. Nie umiem tu chodzić, w drugą stronę muszę pójść. Ej, na pasach się zatrzymujemy, nie? Hej, laska! Zatrzymujemy się na pasach! No laska! Co za laska? Nie zatrzymała się, nie? Jak mogła w ogóle? Co za laska, ej. Laska! Laska, zatrzymaj się! Chodź, zrobimy sobie zdjęcie. Selfiaka. Bardzo ładny selfiak wyszedł. Chodź, tutaj jest lodziarnia. No tutaj! No, co za laska? Jezus, mama musiałaś wy, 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 wychodzić kąt dziewięćdziesiąt stopni. Super, brawo tobie. Dobrze, no.
No, dobrze, no. No dobrze, bardzo ładnie. Doprowadziłam ją. Ale nie ma drugiej. Dobrze. Jessica, znalazłaś ją. Tak, znalazłam ją, tylko nie ma drugiej. Nasza druga koleżanka Abigail, o, Abigail, <laughs> jeszcze nie przyszła. Jest trochę onieśmiała i nie miałaby odwagi zapytać o drogę, jak ją znam. Pewnie krąży gdzieś w pobliżu, mhm, czyli postać, która się porusza. Skoro szukałaś Jessiki w całej okolicy, a nie znalazłaś Abigail, to być może wysiadła na innym przystanku. O kurde. Przy placu Aiden i w centrum handlowym jest kilka kawiarenek, ale w życiu bym nie przypuszczała, że można by ją pomylić z lodziarnią w Leo- u Leonarda. Czy mogłabyś pomóc w odnalezieniu Abigail? Mogłabym, moi drodzy, mogłabym, jasne, już biegnę, bo mam przecież w cholerę czasu i tak dalej. Dobrze, czyli musimy poczekać na kolejkę, która jeszcze nie odjechała. I musimy, słuchajcie, ogarnąć sobie, wiecie, no chodź tutaj usiądź sobie. Usiądź sobie, ogarnąć tą dziewczynkę i myślę, że na tym zakończymy odcinek, nie będziemy go jakoś bardzo długo jakoś bardzo długo przedłużać. O, widzę, że przyszła moja kolejka, przyjechała. Dlatego, że no nie ma sensu moim zdaniem, wiecie, jakoś tam przedłużać na siłę. Dobra, to biegniemy. Halo, chcę kolejkę. Ona już odjechała oczywiście, ale ja już biegnę. Idziemy do placu Aiden pierw. Yy, przepraszam was za to cięcie nie, niekontrolowane, dlatego że yy, zminimalizował mi się ekran, zaktualizował mi się yy, chyba grafika czy coś tam i po prostu i po prostu, no właśnie, no. I po prostu, no właśnie, no więc yy, generalnie rzecz biorąc yy, się wszystko zminimalizowało. Lecimy. Lecimy i podzielimy sobie tę, tę aktualizację na kilka odcinków, będzie fajnie. Dobra, tu mamy tego gościa, który sobie siedzi, fajnie, że tak zrobili i martwi się o gołąbki. Mamy tutaj karmienie ptaków. Tu mamy tego gościa, który oczywiście to jest z Matyldy, z Madison jeszcze. Super. A tutaj gdzie będzie ta laseczka? Halo laseczko, czy tu jesteś? Nie macie. Abigail! Abi, Abi! Nie ma tu Abi. Ciężko by było pomyśli, pomylić... E, mm, pomylić... Mm, lol. Śmieszny jesteś. Śmieszny jesteś. Czemu się kryjesz? Co tu się dzieje? Jakiś spisek, ale masz fajny telefon. Stary, daj trochę tego telefonu. Coś tutaj spiskuje gościu, a w ogóle fajnie, że jest ubrany w taką bluzkę, jaką mamy dostęp, dostępną z tego, z Questa. Kiedyś tam, kiedyś. Ciężko byłoby pomylić lodziarnię u Leonarda z centrum handlowym, no ale dobrze, dobrze, nie, nie, nie czepiam się.
Tutaj więcej kawiarenek nie ma, więc wydaje mi się, że trzeba będzie pójść do właśnie centrum handlowego. Tyle dobrze, że tutaj nie ma, nie ma, nie trzeba czekać na kolejkę, nie? <laughs> Lecimy sobie do centrum, do centrum handlowego, zobaczymy, czy tam jest ów Abigail. Jeżeli ją znajdziemy, zakończymy ten quest, ten epizod, to zakończymy sobie po prostu nagrywanie. Ja będę nagrywać dalej dla was, ale podzielę to na części, więc ym, tak myślę, że będzie lepiej po prostu, tak? Aktualizacja część pierwsza, druga, trzecia i tak dalej. Będzie fajniej. Jeżeli y, coś będzie mega krótkie, no to wtedy można byłoby, tu też jej nie ma, można byłoby, wiadomo, to jakoś połączyć, ale ogólnie to wiecie, tu też jej nie ma. A, fajnie, no to mogę sobie szukać. Dobra, wiecie co? E, zaje fajnie, że w ogóle tutaj y, to jest, nie? Super. Bo nie ma tu więcej kawiarenek. Gdzie mam jeszcze szukać? No, na placu Aiden szukałam. E, w, w kawiarni tutaj też szukałam. Nie ma więcej. Gdzie mam jej szukać? Można się poruszać gdzieś, nie wiem gdzie, ale bezsensownie. Pod schodami. Halo? Abi, jesteś pod schodami? Abi, nie chowaj się pod schodami. Nie bądź taka nieśmiała. Dobra, jak ją znajdę, to do was wrócę, bo przecież kurka wodna. Ach. Postanowiłam wrócić na plac Aiden. I słuchajcie, ja koło niej przyszłam dwa razy i nie zauważyłam. No kazali mi iść na, na ten, to nie patrzyłam na boki. A ona tutaj stoi. No dobrze. W lewo i potem znowu w lewo? Czy to, czy w prawo? Oj, no i nie wiem, czy już mijałam tę kawiarnię? Może powinnam zawrócić? Yy, czy ja już widziałam ten dom? Aha, okej, czyli totalnie zagubiona istotka. Dobrze. Mówisz, że wysiadłam na złym przystanku. O nie, tylko nie to. Sierra i Jessica mają ze mną tyle kłopotu. Na pewno masz swoje sprawy, ale czy mogłabyś mi tylko pokazać, w którą mam iść stronę? Nie będę ci już zawracać głowy. Mówisz, że przyszłaś mi pomóc w odnalezieniu drogi. A, okej. Okay. Mam nadzieję, że nie zmarnuję ci wiele czasu. A więc wracajmy do tramwaju. Wracamy do tramwaju? Tak, wracamy do tramwaju. Dostanę lody. Super. E... Muszę na nią kliknąć, bo sama nie pójdziesz, tak? Dobrze. Może pójdzie, pojedziemy tramwajem? Nie, pierdolotem. Pierdolot jest zajeb... No, fajny. Okej. Zniknęła mi. Lecimy do y, upadku gubernatora. Ach, jejku, jejku, jejku. Eliien, Eliien. Co ja tutaj w ogóle wyrabiam? No nic. Lecimy, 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 moi drodzy. Okej. Y Aha, okej. Mamy teraz cutscenkę, że już dochodzą do, do tego. Fajnie, fajnie, rozmawiają. To może ja im nie będę przeszkadzać, co? No dobrze. Eee. Ja chcę, aby w tej grze dało się skakać. Byłoby fajnie, byłoby dużo więcej możliwości. Skakania po stolikach. Okej, y, chodź tutaj.
Dobra. No. No, dlaczego nie? Dobra. Abigail, jesteś. Przepraszam, że zmarnowałaś... Co? Że zmarnowałaś przeze mnie tyle czasu. Aha, rozumiem to. Ona zmarnowała przed nią, a ta przez tamtą i w ogóle wszyscy zmarnowali. Obiecuję, że następnym razem dam ci lepsze wskazówki. A teraz yy, uczcijmy nasze spotkanie lodami. Whee! I to by było na tyle, słuchajcie, chyba, tego questa. No dobrze, no to ja po prostu teraz, słuchajcie, sobie zakończę nagranie i będziemy się widzieć w następnym odcinku. Ten był bardzo pocięty i tak dalej. Mam nadzieję, że wam się mimo wszystko podobało. Komentujcie, subskrybujcie, nie hejtujcie, że nie widziałam tej całej Abi. <laughs> bo, bo po prostu nie miała być do, do, do tego, do kawiarni, oto jak chciała poszła. Dobrze, no to będziemy się widzieć w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, łapeczki w górę, bardzo mile widziane, bo to bardzo pomaga. No i do zobaczenia na końskim szlaku Star Stable. Pa, pa!